Najlepszy trener z Gdańska dostał nominację tutaj. Że tak powiem, trzeba rozwalić tę scenę, no to elo, elo. Elo, elo. <clears throat> Yo. Siemka, jestem Robo, tutaj na nawice. Podskocz do mnie, to się to skończy na bójce. Mocny nie tylko w gębie, ale też w realu. Nie kończę się jedynie na realu. Lu. Trenuję tutaj swoją armię Pokemonów. Razem spądujemy z ziomami setki domów. Wśród swoich mam szacunek dzielnicy. Zrobimy zadymy jak papieże domu mennicy. Hejterzy powtarzają robo srobo. Skończą tak samo, gdy będziesz przestrzegał RODO. Wjeżdżam agresywnie, nie tylko w muzyce, ponieważ brać przykład ze mnie. Ucz się. Znany z tego, że nie uczesał pewne włosy. Idę se do kina zajadać na czosy. Widzimy się na wieczornej transmisji. Zaliczam pozytywne zakończenie, wykonanie tej misji. Elo. Dzięki.